Czekaj, to twoje ślady?
Nie.
A człowieka przed tobą?
No, może być.
O! Tego nie było ostatnio, ona płynie. Ty, czekaj, ale... Ty ostatnio to dużo dalej szliśmy, żeby ona zaczęła płynąć.
No.
Nic teraz już nie jest proste. Teraz wszystko musi być nagrane. Zobacz. Tego nie mam. Musisz jeszcze raz wpaść.
Szkoda. Szkoda.
Dobra.
No masz.
Najpierw zobaczymy, co tam się nagrało. 65 filmików.
65. Mhm.
65 filmików.
O. O, o, o.
Oki cień złowieszczy. No chodź, chodź bliżej. Ty, Daniel chyba, nie? Ale jakby, kurde, no wejdzie czy nie wejdzie?
No.
Tu są krótkie filmy nastawione?
O, no, no, młody jeleń.
Jest. Patrz, popatrzył.
No, super. No, jest, jest.
No dobra, fajne ujęcie.
No to.
O, uciekł.
O, uciekł. Mhm. O.
Daniel.
Daniel. O, super.
Daniel z małymi tymi? Tak, z małym porożem.
Mhm.
Fajny.
Tak, bo oni rzucają już teraz.
Co się włącza? Przepływająca woda? Wątpię. Prędzej jakaś trawka. No nie wierzę, że żadne zwierzę w nocy tu nie przychodzi. Nie, zastanawiam się, czy to... Nie wiem. Bo tak nagrało nam się sporo filmów, na których nic nie było. A może czujniki jakoś przez to, że są zasłonięte, działają trochę później. I te nocne filmy oznaczały przejścia, tylko że włączyło się później.
Mhm.
Bo niekoniecznie widok kamery pokrywa się z widokiem czujek. Spróbuję nakręcić, jak spadam z drabiny. To się zawsze sprzedaje na YouTubie.
Nie no, w ogóle to miejsce jest urokliwe bardzo. To jeszcze jakby martwy bóbr był. Czyli po prostu jest wyjście podwodne i ten piach wypływa, albo one go wyciągają pod wodą. No to musi być piach, co innego.
Może odwrotnie byś mógł dać. Rozumiesz mnie jak?
Nie miała?
No, coś takiego.
Piach jest świeży.
Świeży, nie?
Piach jest świeży, ale liście są w środku.
No.
Na borsuka to mało.
No, to lisek.
Albo zaczął dopiero.
No.
Może to jest początek.
No.
Patrz, jak się przebijały zwierzęta. Są na YouTubie filmiki. Powiem ci, nie wygląda to wcale tak imponująco. Jeleń to robi tak bez wysiłku.
Ja cię kręcę, jak idziesz, a ty stajesz.